Wysyłano ich jako ostatnich i zazwyczaj już nie wracali. Na czarnych, wulkanicznych piaskach Iwo Jimy amerykańscy marines nie mieli innego wyboru, jak sięgnąć po najstraszliwszą broń w swoim arsenale – miotacze ognia. Ale choć mogły one oczyszczać bunkry i jaskinie, mężczyźni, którzy je nieśli, płacili najwyższą cenę. Większość z nich nie przeżywała dłużej niż 4 minuty. To nie jest tylko opowieść o broni. To relacja o piekle na ziemi i ludziach, którzy świadomie w nie wchodzili. Niedawno odtajnione dokumenty oraz wspomnienia ocalałych ujawniają, co naprawdę działo się, gdy ogień spotkał się z kamieniem na najbardziej krwawym z wysp Pacyfiku. Ale zanim opowiemy o ogniu, trzeba powiedzieć o kamieniu. Iwo Jima nie była zwykłą plamką ziemi. Była czarną, postrzępioną blizną na Pacyfiku. Ledwie 8 mil kwadratowych wulkanicznej skały, dymiącej siarką, smaganej wiatrami i wyjałowionej. Bez drzew, bez rzek, bez schronienia. A jednak dla Armii Stanów Zjednoczonych ta wyspa miała bezcenną rolę. Leżała dokładnie w połowie drogi między Marianami a wybrzeżem Japonii, na krytycznie ważnej trasie powietrznej bombowców B-29 Superfortress podczas nalotów na Japonię. Jeśli Amerykanie zdołają ją zdobyć, zdobędą upragnione awaryjne lotnisko oraz bazę dla myśliwców eskortujących bombowce. Jeśli nie, stanie się cmentarzem. Japońskie dowództwo przewidziało to na wiele miesięcy przedtem. I to, co zrobili dla przygotowania obrony, przeczyło wszelkiej logice. Z rozkazu generała Tadamichi Kuribayashiego nie ograniczyli się do okopów. Przemienili wyspę w śmiertelną pułapkę. Przecięli ponad 11 mil tuneli przez jądro wyspy. Punkty dowodzenia, stanowiska moździerzy, gniazda karabinów maszynowych i magazyny schowano w zboczach górskich, wzmocniono stalą i betonem, zamaskowano tak dobrze, że nawet rozpoznanie z powietrza nie mogło ich wykryć. Cel był prosty – wyczerpać Amerykanów do upadłego. Kuribayashi, w przeciwieństwie do innych generałów Japonii, wiedział, że ostatecznie Amerykanie zwyciężą, ale zamierzał sprawić, by zapłacili za każdy cal tak drogo, by Stany Zjednoczone poważnie zastanowiły się nad inwazją na samą Japonię. Jego strategia opierała się na odwlekaniu, zasadzkach i poświęceniu. Nie było banzai, nie było szalonych ataków, tylko cisza, pułapki i śmierć spod ziemi. I gdy marines USA wylądowali na wyspie w lutym 1945 roku, nie szli na wyspę, szli wulkanem stworzonym do powolnego zabijania. Rankiem 19 lutego 1945 roku Stany Zjednoczone przeprowadziły jeden z najpotężniejszych ostrzałów artyleryjskich przed desantem w całej wojnie. Okręty wojenne ostrzeliwały wyspę przez kilka dni, a bombowce zrzucały tony ładunków, tworząc kratery i podświetlając niebo ogniem. Ale nie wiedzieli, że bombardują duchy. Większość japońskich żołnierzy nie kryła się w okopach ani widocznych bunkrach. Czekali głęboko pod ziemią, nietknięci i gotowi. Potem rozpoczęła się inwazja. Kolejne fale amfibii Higgins wyładowały tysiące marines na czarne plaże. Ale ta plaża nie przypominała normandzkiej. Piasek był wulkanicznym popiołem, miałki, miękki i lepki.
Chłonął stopy, zatykał gąsienice czołgów i zwalniał natarcie niemal do czołgania. Nie było drzew do ukrycia, nie było kamieni dla osłony, bo tylko czarna równina pod niebem. Na początku panowała groźna cisza. Ponad godzinę, żadnych strzałów, żadnych wybuchów. Niektórzy żołnierze myśleli, że ostrzał zniszczył obronę. Inni podejrzewali podstęp. Nagle, gdy plaża była już wypełniona, wszystko się zaczęło. Z zamaskowanych bunkrów i zasłoniętych zboczy Japończycy otworzyli ogień ze wszystkich rodzajów broni. Celna artyleria wybuchała w falach przybrzeżnych. Karabiny maszynowe pokrywały piasek seriami, moździerze spadały wśród barek desantowych. Po kilku minutach chaos zastąpił pewność. Ciała padały szybciej, niż medycy mogli pomóc. Radia huczały od krzyków. Sprzęt płonął. Marines, którzy lądowali pierwsi, wciąż próbowali wspiąć się na brzeg, gdy nowa fala ognia ich dosięgła. Stawali się łatwym łupem. Japończycy połączyli genialność i okrucieństwo. Pozwolili wrogowi wpełznąć, ułożyć się i dopiero potem odcięli mu odwrót. Żołnierze Kuribayashiego nie mieli utrzymać plaży. Ich celem było uczynić ją polem śmierci. I to im się udało. Nawet gdy marines przebili się w głąb, czekał ich nocny koszmar kraterów, tuneli i śmierci, bez zasad wojny. Nie było wyraźnych linii frontu. Można było oczyścić wrogi bunkier, by za chwilę ten sam wróg pojawił się za plecami. Dowódcy USA zrozumieli, że tradycyjna broń nie wygra tej bitwy. Im głębiej marines wchodzili w Iwo Jimę, tym bardziej dziwny i śmiertelny stawał się bój. Nie było bezpiecznych miejsc, nie było jasnych linii wroga. Japończycy zbudowali twierdzę wewnątrz samej wyspy, a najbardziej przerażającą jej częścią były bunkry. To nie były tylko betonowe schrony. To były dzieła śmierci. Każdy zbudowany tak, by wytrzymać bezpośrednie trafienie czołgu lub artylerii. Wejścia kryły się za skałami, ustawione ukośnie, by unikać pocisków. Strzelnice maskowano i nakładano na siebie tak, by każdy bunkier chronił sąsiada. Marine nie mógł po prostu wpaść do środka. Gdyby to zrobił, zostałby zastrzelony z sąsiedniego bunkra, którego nawet nie widział. Najgorsze było to, że pod bunkrami ciągnęły się podziemne tunele. Można było wysadzić schron granatami i pójść dalej, po czym Japończycy zjawiali się z powrotem i atakowali z tyłu. Marines walczyli nie tylko z przodu, walczyli z duchami z tyłu, z boku, a nawet z dołu. Granaty, ogień z karabinów i ładunki wybuchowe działały tylko, jeśli ktoś dostał się bardzo blisko. A żeby dostać się blisko, trzeba było czołgać się po otwartym polu, pod ostrzałem z broni maszynowej. A nawet gdy udało się podejść do bunkra, kręty układ ścian tłumił wybuch i chronił obrońców. To była wojna o każdy cal i rozszarpywała marines na strzępy. Ktoś wtedy przypomniał sobie o starej, niemal zapomnianej broni, miotaczu ognia. To nie była nowa technologia.
Miotacze ognia znane były już w I wojnie światowej, ale na Iwo Jimie stały się jedynym ratunkiem. Ogień nie zważał na zakrzywione ściany ani brak tlenu. Nie odbijał się na wzmocnionych drzwiach. Wypełniał każdy zakamarek, odbierał tlen i zamieniał schron w piekło. Marines zaczęli nosić ogień na grzbietach i wchodzić do piekła, uzbrojeni tylko w pistolet i płomień. Ale to, co miotacz robił z wrogiem, było dopiero początkiem. Prawdziwy mrok przychodził wtedy, gdy zobaczyło się, co robił z tymi, którzy go nieśli. Pierwsi amerykańscy operatorzy miotaczy ognia, którzy wylądowali na plażach Iwo Jimy, mieli przy sobie M2, bestię wśród broni, wymagającą siły i odwagi na granicy szaleństwa. W pełni załadowany ważył około 70 funtów i miał dwa ciężkie zbiorniki paliwa oraz centralny zbiornik na sprężony azot wiszący na plecach operatora jak bomba, czekająca na iskrę. Zbiorniki wypełnione były gęstą mieszanką benzyny i oleju napędowego, żelem, który przylegał do wszystkiego i nie przestawał płonąć. Rurka, którą trzymano jak karabin, miała podpalacz na białym fosforze na końcu. Gdy operator naciskał spust, wypuszczał ryczący płomień na odległość do 30 yardów, ale tylko przez 10 sekund. 10 sekund. To była różnica pomiędzy życiem a śmiercią. Każdy operator wiedział, masz jedną szansę, jeden wdech ognia, potem twój sprzęt jest pusty i stajesz się najbardziej poszukiwaną zdobyczą na polu walki. Bo jeśli Japończycy cię zobaczą, spróbują cię wyeliminować jako pierwszego. Miotacz ognia nie był tylko kolejną bronią. To była najstraszniejsza i najbardziej znienawidzona broń na Iwo Jimie. Od chwili odpalenia wszystkie karabiny, granaty i moździerze przeciwnika były skierowane właśnie na operatora. Japońscy żołnierze nazywali ich demonami, a dowódcy wydawali rozkaz eliminować ich za wszelką cenę. Operatorzy miotaczy ognia często wpadali w zasadzki, ginęli na miejscu lub, gorzej, dostawali się do niewoli. To wywoływało u nich największy lęk. Jeden z marines wspominał potem, jak widział, gdy jego kolega z miotaczem wbiegł do jaskini, pociągnął za spust, ale broń się zacięła. Nim zdążył się cofnąć, dwaj Japończycy schwytali go i wciągnęli w ciemność. Przez 2 dni w okolicy słychać było jego krzyki, a potem zamilkły. Ratunku nie było. Dlatego operatorzy miotaczy prosili często kolegów, by ci zastrzelili ich, jeśli wpadną do niewoli. Wiedzieli, co ich czeka. A nawet jeśli przeżywali, wielu już nigdy nie mówiło, co widzieli. Dźwięk, zapach, wspomnienie tego, co ogień robił z ludźmi w zamkniętym wnętrzu. Dźwigać ten ciężar, fizycznie i psychicznie, łamało ludzi. Nawet jeśli kto wyżył, wracał do domu z koszmarami, które już nigdy go nie opuszczały. Miotacz ognia straszył nie tylko możliwościami, stawiał przed nowym moralnym wyborem. Nie strzelałeś do kogoś z 300 yardów. Paliłeś go żywcem z 10 stóp. I choć większość operatorów mówiła, że po prostu wykonują rozkaz, wielu po latach wyznawało, że nigdy do końca tego nie zaakceptowali.
Model M2 nie tylko miotał ogniem. On tworzył piekło o temperaturze ponad 1000 stopni Fahrenheita. W jaskiniach i bunkrach odparowywał powietrze. Wypalał cały tlen w kilka sekund. Gorąco i brak powietrza powodowały niemal natychmiastową utratę przytomności. Niektóre powojenne badania medyczne dowodziły, że ofiary zapewne mdlały, jeszcze zanim poczuły ból. Inni to kwestionowali. Dla tych, którzy używali tej broni, nie wydawało się to nigdy czyste. Nigdy nie wydawało się to słuszne. Jeden z operatorów wspominał moment, gdy oczyścił bunkier ogniem. Gdy po dymie wszedł do środka, to co zobaczył, sprawiło, że zwymiotował. Siedział potem godzinę na zewnątrz, zanim dowódca kazał mu wracać do walki. Nie było czasu na emocje, nie było miejsca na winę, a jeszcze były same zbiorniki. Łatwo zapalające się, zawsze na celowniku. Niektórzy marines sądzili, że jeden pocisk spowoduje wybuch ognistej kuli. To niezupełnie tak działało. Paliwo było pod ciśnieniem, nie jak bomba, ale nie miało to większego znaczenia. Świadomość, że jeden błąd zamieni cię w żywszą pochodnię, ciążyła na każdym kroku. Prawdziwy terror miał charakter psychiczny. Operatorzy, którzy widzieli, co robi ich broń, często prosili o przeniesienie. Niektórzy wymiotowali przed zadaniami. Inni po latach mówili, że nigdy nikomu nie powiedzieli, co robili. Miotacz działał. Ratował życia, kończył beznadziejne sytuacje, ale jednocześnie łamał ludzi, którzy go obsługiwali. Gdy marines zrozumieli, że tracą operatorów szybciej, niż mogą ich zastąpić, sięgnęli po coś jeszcze groźniejszego niż człowiek z ogniem na plecach. Odpowiedzią na masakrę stał się metal. Gdy wskaźnik strat operatorów miotaczy przekroczył 90%, dowódcy podjęli ponure, ale skuteczne rozwiązanie. Ogień zamontowano w czołgu. Tak powstał Mak 4A3 R3 Sherman, standardowy środkowy czołg, w którym główną armatę zastąpiono miotaczem ognia. Zyskał miano ognistego Shermana. Kiedy pojawił się na Iwo Jimie, wszystko się zmieniło. Wcześniejszy miotacz ognia M2 miał zasięg 30 yardów. Ognisty Sherman miał prawie 100 yardów. Pieszy miał 10 sekund ognia, czołg 300 galonów paliwa i dziesiątki salw. Najważniejsze, miał pancerz. Mógł podjeżdżać blisko bunkrów i jaskiń, nie obawiając się kul maszynowych. Ale pancerz nie był niezniszczalny. Miękki wulkaniczny popiół Iwo Jimy paraliżował gąsienice i czynił czołgi łatwym łupem. Japończycy rozumieli, że zniszczenie ognistego Shermana może odmienić los bitwy. Dlatego każdy ognisty Sherman stawał się celem od pierwszej salwy. Samobójcze ataki, miny, pułapki – te czołgi były priorytetami. Ich załogi, zamknięte w środku czasem wiele godzin, ryzykowały, że jeden pocisk zamieni ich w ogniste więzienie. Ale i tak ruszały naprzód. Czołgiści współdziałali z piechotą, która dawała osłonę. Shermany flankowały dla ochrony. Ogniste Shermany podjeżdżały na front, obracały lufę do wejścia w tunele i bunkry i wystrzeliwały strumień ognia, który topił stal i szkło.
Efekt psychologiczny był miażdżący. Całe pozycje przeciwnika kapitulowały na widok tych czołgów. Inni po prostu uciekali w dym. Niektórzy marines mówili, że to jak otwarcie bramy piekła. Ale mimo całego horroru, czołgi działały. Bez nich wyspa mogłaby nigdy nie zostać zdobyta. A jeden marine, Herschel Woody Williams, przeszedł do legendy dzięki misji z miotaczem ognia. 23 lutego 1945 roku, w tym samym dniu, gdy słynna flaga została podniesiona na górze Tsuribachi, pod szczytem trwała inna bitwa. Bez nadziei, bez symboliki, tylko z pewnością śmierci. Tam właśnie cichy marine z Wirginii Zachodniej, Herschel Woody Williams, otrzymał zadanie, które wielu uważało za samobójcze. Przypadło mu zniszczyć serię bunkrów, które blokowały cały jego pluton. Wielu marines już poległo, próbując. Nikt nie chciał się tego podjąć. Woody powiedział tak. Wraz z czterema towarzyszami, z których dwóch zginęło w ciągu minut, czołgał się przez wulkaniczny popiół. Miotacz ognia przywiązał sobie do pleców na najgorszym ogniu. Cel? Betonowe bunkry wzmocnione stalą i żądzą zemsty. Japończycy ryli je głęboko i ustawiali tak, by pokrywać się polami ognia. Każda próba zbliżenia spotykała się z natychmiastową salwą. Woody działał niezwykle spokojnie, chowając się za kraterami i występami, wybierając momenty. Podpełzał do pierwszego bunkra, znalazł wąską szczelinę przy wentylacji i skierował w nią dyszę. Nacisnął spust. Wystrzał ognia przeszedł przez schron. Potem usłyszał krzyki. I nastała cisza. Nie zatrzymywał się. Woody ruszał do następnych bunkrów. Między atakami biegał po kolejny, już pełny miotacz ognia. Paliwo każdej M2 wystarczało na chwilę, lecz do końca akcji Woody oczyścił sam 7 pozycji przeciwnika. Jeden Japończyk rzucił się z bagnetem. Woody odwrócił się, wypuścił ogień i powstrzymał atak. Był nieubłagany, skoncentrowany, mechaniczny. Niektórzy potem wspominali, że działał już jakby poza światem, jak gdyby nic nie mogło go zatrzymać. Kiedy opadł pył, to dzięki niemu Amerykanie poszli naprzód. To, co wyróżniało Woody'ego, to nie była siła. To był spokój pod ostrzałem i niechęć do poddania się strachowi. Nie chwalił się, nie pękał. A kiedy wojna się skończyła, Woody nie uważał się za bohatera. Nie mógł zapomnieć tego, co widział i co zrobił jego miotacz ognia. Ale marines nigdy o nim nie zapomnieli. Herschel Woody Williams został odznaczony Medalem Honoru jako jedyny operator miotacza ognia w II wojnie światowej, który otrzymał to najwyższe wyróżnienie. Jego historia stała się legendą, ale prawda kryjąca się za tym medalem była o wiele mroczniejsza niż heroiczna. Woody Williams żył do roku 2022, umierając w wieku 98 lat. Nawet w ostatnich latach życia wspomnienia o Iwo Jimie pozostawały w nim głęboko ukryte. W wywiadach przyznawał, że niewiele pamięta z samej bitwy. Prawdopodobnie był to mechanizm obronny, sposób, w jaki mózg chronił go przed traumą. Pamiętał twarze marines, którzy nie wrócili. Przyjaciół, którzy oddali życie, by dać mu kilka dodatkowych sekund. Tych, których imiona wykuto w kamieniu, a on chodził wśród żywych. Nigdy nie uważałem się za bohatera, często powtarzał Woody. Bohaterami są ci, którzy nigdy nie wrócili do domu. Jego skromność maskowała głębsze cierpienie. Nawet po dziesięcioleciach Woody zmagał się z moralnym ciężarem tego, co zrobił. Jego broń nie tylko zabijała, ona paliła. Nie tylko niszczyła zagrożenia, ale je całkowicie wymazywała. I mimo całej strategicznej wartości pozostawiała blizny tak na przeciwniku, jak i na operatorze. Woody nigdy nie idealizował miotacza ognia. Szanując jego niezbędność, opłakiwał zarazem jego realność i nie był w tym osamotniony. Operatorzy miotaczy ognia z wojny na Pacyfiku rzadko opowiadali o swojej roli. Wielu nie mówiło rodzinie, co dokładnie robili. Inni żyli w izolacji, dręczeni poczuciem winy lub łamali się pod ciężarem traumy. Organizacje weteranów sygnalizowały nieproporcjonalnie wysoki poziom alkoholizmu, depresji i nawet samobójstw wśród byłych operatorów miotaczy. To była broń, która wykonywała swoje zadanie aż nazbyt dobrze. Psychiatrzy badający traumy wojenne w latach powojennych wskazywali, że operatorzy miotaczy odczuwali rany moralne głębsze niż reszta żołnierzy. Nie tylko odbierali życie, gasili je w sposób, który wydawał się nienaturalny. Wspomnienie o ciele i ogniu, o krzykach z jaskiń niosących się przez dym, zostawało zamknięte w środku. Wojsko skreśliło miotacz ognia w latach 70. Oficjalnie uznany za przestarzały, nieoficjalnie zbyt okrutny, by można było uzasadnić dalsze użycie. Ale jego dziedzictwo nie zniknęło. Nie dla tych, którzy go nosili, nie dla tych, którzy go doświadczyli, ani dla tych, którzy wciąż widzą go w koszmarach. Przez dziesięciolecia po Iwo Jimie świat patrzył na miotacze ognia inaczej, już nie jak na konieczność, ale jako symbol najciemniejszych aspektów wojny. Kraje po cichu wycofywały je ze swoich arsenałów. Eksperci od etyki wojennej debatowali, czy ich użycie powinno być uznane za zbrodnię wojenną, a międzynarodowe traktaty zaczęły ograniczać ich stosowanie. W roku 1980 Konwencja Narodów Zjednoczonych o niektórych rodzajach broni konwencjonalnej wpisała broń zapalającą na listę objętą ograniczeniami. Chociaż miotacze ognia nie zostały całkowicie zakazane, ich stosowanie w strefach zamieszkanych przez ludność cywilną zostało ściśle uregulowane.
Nawet współczesne armie, w tym Stany Zjednoczone, zaczęły się dystansować od ich użycia. Tu nie chodziło już tylko o skuteczność. Tu chodziło o sumienie, bo taki miotacz ognia zmuszał do konfrontacji z prawdziwym obliczem wojny. Nie z flagami i medalami, a z krzykami i ogniem. Żadna inna broń nie zbliżała żołnierza tak mocno do wroga i nie wymuszała jego unicestwienia w tak osobisty i brutalny sposób. Marines Iwo Jimy, którzy nosili tę broń, nie prosili o nią. Nie byli potworami. Byli marines, którym zostawiono tylko jeden wybór – przetrwać na polu bitwy stworzonym po to, by ich zabić. Byli bronią ofiarną, ludzkimi pochodniami, wysłanymi w mrok z wiedzą, że nieliczni, jeśli w ogóle, powrócą. Spośród 335 operatorów miotaczy ognia wysłanych na Iwo Jimę przeżyło tylko 18. To oznacza 92% zabitych. Większość zginęła, zanim wystrzeliła choć jeden raz. Inni zostali pojmani, gdy płomień zgasł. Ci, którzy wrócili, nigdy już nie byli tacy sami, ale robili to, co musieli, bo w tym wulkanicznym piekle nie było innej drogi naprzód. Iwo Jima została w końcu zdobyta. Flaga została podniesiona. Wojna na Pacyfiku zbliżyła się do Japonii, ale dla tych, którzy nosili ogień na plecach, zwycięstwo przyszło za cenę, o której historia rzadko mówi. I może właśnie dlatego ta opowieść jest ważna, bo są bronie, które zostawiają rany, które nigdy się nie goją, i są ludzie, którzy dźwigają ciężar, jakiego żaden metal nie zdoła z nich zdjąć.